Cześć, siemaneczko, z tej strony Korlis, nie wiem, czy mam skina Alexa. Sprawdzę, czy się nagrywa, nagrywa się. Tych czterech panów versus ja. No to już napiszę start. Czy se boty. Co oni robią? No ja już myślałem, że od razu zginie. Co on robi? Dobra, może my też na mieczyki. <laughs> Czemu oni się biją? Oni mieli versus ja. Ale no dobra, niech będzie. <laughs> Uciekał od razu chłop. Co? <laughs> Co on zrobił? Nie wiem. Nie wiem, co on zrobił. On chyba na to temu nie założył. O. Potkę rzucił? Dobra. No nie, on się do góry buduje. Karol spadł z wysokiego miejsca. Aha, bo zniszczył to szkło na górze. <laughs> On napisał szpitala i z mojej ziemi. Dobra, jeden leży, jeszcze ostatni został. Czemu się tutaj respi? Halo? O Jezu, ja już mu tutaj wysadzam, a ten afkuje chyba. Marta pisze, że ma lagi. Ojoj. Trochę za późno to napisał. No nie. No ostatni, no. No totem u nas paść nie może, no. Dobra, padł mu totem. Ajaj. Co on robi? Czemu on się buduje obsydianem? Tam ktoś wyleciał w powietrze w ogóle. E, co to ma być? Kim ty jesteś? <laughs> No, <laughs> co to ma być? E! Laura. O shit! O kurde.
No, Karol spami ameno. To ja się nie dziwię, jak ja mam lagi, jak on spami ameno jakimś. No i już mi totem pada. Dobra, rzuciłem sobie potę. E, a. <laughs> On tam sobie zrobi dziurę. Co on robi? Idzie. Okej. <laughs> Okay. Idzie sobie prosto. Okej, tam ma jakąś dziurę. Ej, a co on tu? Ty! No dobra, go nie leję. On jest friendly. Ale on zginął. O cholercia. Ej. On się dobrze klepie. A może zjem? Eee! Co? Co to ma być? Dobra, zginął. No to, to, wyg- no to wygraliśmy to. Sam sobie totem rozwalił. Ej, no to wygraliśmy to, no to let's go. Tepam ich tutaj wszystkich. Oni się słabki nawalają. O kurde, ty chcesz jeszcze się bić? Czy on by... Nie, przeżył. Dobra, to jeszcze z nim raz. Bo i... Ty jakiś na podłodze <laughs> znalazł. No dobra. No to do widzenia, widzowie. Do widzenia. Do widzenia.